Ogromna mobilizacja w obronie ukaranego hodowcy świń. Komisja Europejska kontra branża mięsna. Komorowski ostro. Minister Dorożała sam powinien przejść badania. Rolnicy już jutro wyjadą na drogi. Artykuł opublikowany na łamach magazynu Farmer dotyczący przypadku Szymona Kluki, który został zobowiązany przez sąd do płacenia odszkodowań sąsiadom z powodu uciążliwych zapachów dochodzących z jego niewielkiej chlewni, wywołał szeroką dyskusję. Jacek Zarzecki, prezes Polskiego Związku Hodowców i Producentów Bydła Mięsnego, podkreśla, że sprawa ta wymaga nagłośnienia i podjęcia działań mających na celu zarówno ochronę gospodarstwa w Grodzisku pod Łodzią, jak i zabezpieczenie interesów wszystkich rolników, którzy zgodnie z prawem prowadzą swoją działalność rolniczą. Kiedy kilka lat temu dowiedziałem się, że hodowca bydła we Francji ma zapłacić sąsiadom osiem tysięcy euro odszkodowania za to, że nie odpowiada im zapach krów, nie przypuszczałem, że doczekam podobnych wyroków w Polsce, mówi Jacek Zarzecki. Orzeczenie sądu w Łodzi wobec Szymona Kluki to bardzo niebezpieczny precedens, który może zapoczątkować falę podobnych pozwów, jak miało to miejsce we Francji, dodaje. Francuzi zdołali zatrzymać tę falę dzięki odpowiednim regulacjom prawnym, jednak w Polsce nadal brakuje przepisów chroniących rolników i produkcję rolną. Mimo że kolejne rządy podkreślają, iż bezpieczeństwo żywnościowe i obronność kraju powinny być priorytetem. Zarzecki zwraca uwagę, że wyrok dotyczący rolnika spod Łodzi może mieć poważne konsekwencje dla całego sektora produkcji rolnej, co powinno zostać uświadomione wszystkim. Warto podkreślić, że ten rolnik działa zgodnie z prawem, a nie można karać kogoś za legalną działalność. To niewielkie gospodarstwo, które funkcjonuje tam od pokoleń. To osoby przybywające z miast na wieś powinny zrozumieć, że wieś służy do produkcji żywności, co wiąże się z różnymi zapachami, a nie tylko z zapachem bzu i fiołków. Dla sądu powinny być decydujące przepisy budowlane, normy ochrony środowiska oraz opinie biegłych, a nie subiektywne odczucia, podkreśla Jacek Zarzecki. Zwraca uwagę, że w świetle tego orzeczenia żadne gospodarstwo w Polsce nie jest bezpieczne. Nie tylko te zajmujące się produkcją zwierzęcą, ale dosłownie każde. Prezes wskazuje, że decyzja sądu wobec rolnika z Grodziska w gminie Rzgów nie ma oparcia w obowiązujących przepisach. Nie można nazwać chlewni na trzysta sześćdziesiąt sztuk działalnością przemysłową, bo w polskim prawie nie istnieje taka definicja, wyjaśnia. Zarzecki uważa za absurdalne, że rolnik został ukarany odszkodowaniami, a jeszcze większym nonsensem są zalecenia sądu dotyczące prowadzenia hodowli. Przepisy już jasno określają, kiedy można wylewać gnojowice na pola i kiedy ją przyorać. Sąd nie ma prawa decydować o tym, kiedy rolnik może zajmować się zwierzętami czy wyjeżdżać maszynami na pole. Ostro krytykuje prezes Związku Branżowego. Jeśli teraz nie zjednoczymy się, aby pomóc rolnikowi spod Łodzi, wszyscy możemy tego pożałować, ostrzega Jacek Zarzecki. Jego zdaniem wszystkie organizacje branżowe powinny zjednoczyć siły w tej sprawie.
Rolnik nie może zostać sam. Trzeba zatrzymać to szaleństwo. Sprawa nie może zakończyć się w ten sposób, apeluje prezes, dodając, że należy zrobić wszystko, by doprowadzić do kasacji tego wyroku. Zarzecki zapowiada również, że Szymonowi Kluce zaoferuje pełne wsparcie ze strony federacji, w tym pomoc prawną. W obliczu takich orzeczeń sądowych konieczne jest zwiększenie nacisków na wprowadzenie regulacji prawnych, które skutecznie chroniłyby polskie gospodarstwa i produkcję rolną na wsi. Bo jeśli nie na wsi, to gdzie będziemy produkować żywność, pyta retorycznie prezes Związku Hodowców. Potrzebne jest porozumienie ponad podziałami, szczególnie wśród polityków, aby wreszcie zagwarantować rolnictwu bezpieczeństwo, dodaje. Z kolei Anna Bryłka napisała na Twitterze: A S F dziesiątkuje polskie gospodarstwa, a hodowca trzody spod Łodzi ma zapłacić ponad sto tysięcy złotych, bo sąsiedzi skarżą się na przykre zapachy z jego chlewni. Sąd instruuje również rolnika, jak ma teraz prowadzić produkcję zwierzęcą. Ten precedensowy wyrok może być gwoździem do trumny dla wielu polskich gospodarstw, podkreśla europosłanka w swoim wpisie. Trudno się z nią nie zgodzić. Hubert Ojdana zapytał, czy ktoś z ministerstwa odniósł już się do tego. Według niego to jest tak chore, że się w głowie nie mieści. Mateusz Kulecki jest oburzony wydarzeniami na wsi związanymi z wyrokiem zobowiązującym rolnika do zapłaty stu tysięcy złotych za zapachy na jego gospodarstwie.
Słuchajcie, dzisiaj na tapecie temat pana Szymona, rolnika, który prowadzi gospodarstwo od wielu, wielu lat, na którym to gospodarstwie praktycznie od zawsze była jakaś produkcja zwierzęca. I nagle okazuje się, że pan Szymon ma problemy z sąsiadami, a problemy te polegają na tym, że sąsiedzi, którzy jakiś czas temu wybudowali się w niedalekiej okolicy, którym to pan Szymon pomagał, nagle szukają tak naprawdę dziury w całym. I kiedy już nie mogli, kiedy próbowali praktycznie wszystkich możliwych sposobów, jak tutaj dokuczyć naszemu bohaterowi, i się okazywało, że wszelkie możliwe kontrole przechodziły pozytywnie, wszystko było ok, to nie było się do czego przyczepić, to w końcu pozwali pana Szymona o, o to, że przez jego produkcję ich działka straciła na, na wartości. Nagle okazuje się, że rolnik musi zapłacić około stu tysięcy złotych zadośćuczynienia właśnie ludziom, którzy przeprowadzili się na wieś i wiedzieli do, doskonale, na jakie tereny się przeprowadzają. Paradoksem też jest to, że pan Szymon musi wykonać dodatkowe jakieś różne czynności, między innymi musi obsadzić teren gospodarstwa tak, żeby sąsiedzi mieli spokój, a przez te nasadzenia straci też dojazd, dojazd na przykład do silosów. I do takich paradoksów dochodzimy i zobaczcie, patrzymy na to przez, pryzma, przez pryzmat rolnictwa, ale zobaczcie, jak wiele rzeczy można w ten sposób skomplikować tak naprawdę W każdym miejscu, gdzie, gdzie chcemy, bo przeprowadzanie się do miasta wychodzi na to, że możemy oskarżyć, nie wiem, miejskie przedsiębiorstwo komunikacyjne o to, że w nocy tramwaje jeżdżą albo że jeżdżą autobusy. Możemy zaskarżyć mm, restaurację, która gdzieś funkcjonuje, o to, że nam śmierdzi, że jest gwar, że jest głośno. E, tak naprawdę każdy może być oskarżony przez drugą osobę o cokolwiek. Także dochodzimy do takich absurdów, że to się w głowie nie mieści. I tutaj wręcz żądamy reakcji Ministerstwa Rolnictwa, żądamy reakcji i żądamy działań, które w końcu pozwolą chronić rolnictwo, chronić nasze dziedzictwo narodowe.
Z kolei Piotr Kisiel na profilu Ruchu Młodych Farmerów zamieścił takie oświadczenie. Jako Ruch Młodych Farmerów chcemy wyrazić nasz zdecydowany sprzeciw wobec tego żenującego wyroku sądu, który skazał rolnika za prawidłowe prowadzenie swojego gospodarstwa. Wyrok, który zapadł, jest w naszej ocenie bardzo krzywdzący. Nie kryjemy oburzenia całą sytuacją. Uzasadnienie wyroku oraz nałożona kara są po prostu nie do przyjęcia. Ta sprawa ujawnia kuriozum i patologię zachowań osób, które przeprowadzając się z miast do wsi, niszczą polskie rolnictwo. Takimi żądaniami jak cisza, spokój i piękne zapachy bajkowej wsi naprawdę szkodzą. Wieś to miejsce pracy rolników. Tak było, jest i powinno być. Ten wyrok pokazuje, że każdy może zostać zniszczony. Lata ciężkiej pracy i wysiłku mogą pójść na marne. A to nie dotyczy tylko rolników, ale także wielu innych branż. Dlatego też nie zgadzamy się z wyrokiem sądu i będziemy wspierać poszkodowanego rolnika w każdy możliwy sposób. A do wszystkich, którzy planują przeprowadzkę na wieś, prosimy o chwilę refleksji. Wieś to nie bajkowa kraina, lecz miejsce pracy rolników, którzy uprawiają ziemię i hodują zwierzęta. Jeśli chcesz zamieszkać na wsi, pamiętaj, że to ty przychodzisz do niej, a nie odwrotnie. Musisz zaakceptować panujące tam warunki. Walka z przemysłem hodowlanym w Polsce zlewa się w jedną całość, jeżeli spojrzymy na promowanie diet bezmięsnych. Rezygnacja z hodowli zwierząt oraz promowanie diety roślinnej wśród najmłodszych konsumentów to jedne z propozycji zawartych w raporcie Komisji Europejskiej, który stanowi podstawę do opracowania wspólnej polityki rolnej na nadchodzące lata. Pomysły te spotkały się z ostrym sprzeciwem przedstawicieli polskiej branży mięsnej, którzy interweniowali u ministra rolnictwa. Sugestie zawarte w raporcie, opracowanym w ramach strategicznego dialogu Unii Europejskiej, zostały opublikowane na stronach Komisji Europejskiej i mają posłużyć jako baza do tworzenia wspólnej polityki rolnej po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Branża mięsna uważa, że te propozycje mogą mieć katastrofalne skutki dla całego sektora rolno-spożywczego.
W tej sprawie przedstawiciele branży mięsnej skierowali list do ministra rolnictwa Czesława Siekierskiego. Pod listem podpisali się prezesi Związku Polskiego Mięsa, Unii Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego, Polskiego Związku Hodowców i Producentów Bydła Mięsnego, Polskiego Zrzeszenia Producentów Bydła Mięsnego, Krajowej Rady Drobiarstwa, Federacji Gospodarki Żywnościowej oraz Stowarzyszenia Rzeźników i Wędliniarzy. Branża mięsna zwraca uwagę ministra rolnictwa na propozycje, które ich zdaniem są niekorzystne dla polskich rolników. Choć dokument nie ma charakteru legislacyjnego, to wskazuje kierunki, w jakich Unia Europejska zamierza wprowadzać zmiany w nadchodzących latach, twierdzi Wiesław Różański. W raporcie znalazły się między innymi propozycje ograniczenia produkcji mięsa, promowania diety roślinnej wśród dzieci, wprowadzenia systemu handlu emisjami w rolnictwie oraz lobbowania za systemem Nutri-Score, który umożliwia ocenę wartości odżywczej produktów spożywczych. Branża obawia się, że takie zmiany mogą negatywnie wpłynąć na przyszłość polskiego sektora rolno-spożywczego i rolników, którzy już teraz mierzą się z wyzwaniami związanymi z produkcją mięsa i żywności. Zdaniem producentów mięsa, raport Komisji Europejskiej nie jest rzetelnym naukowym opracowaniem ani sensownym dokumentem z jasną analizą kierunków rozwoju rolnictwa. Opiera się głównie na nierealistycznych propozycjach europejskich lobbystów, zwłaszcza niemieckiej Komisji Przyszłości Rolnictwa. Producenci ostrzegają, że kontynuowanie takiej polityki doprowadzi do tego, że europejskie rolnictwo stanie się ekologicznym skansenem, niezdolnym do konkurowania na rynkach międzynarodowych z potęgami takimi jak Ameryka Południowa, Ameryka Północna czy kraje azjatyckie. W kontekście globalnych wyzwań takich jak zmiany klimatyczne, pandemie czy konflikty zbrojne, silny sektor rolniczy jest kluczowym elementem bezpieczeństwa narodowego. W związku z tym przedstawiciele polskich organizacji branżowych w liście do ministra rolnictwa podkreślają, że propozycje zawarte w raporcie powinny spotkać się ze zdecydowanym sprzeciwem Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Należy podjąć działania mające na celu zahamowanie wdrażania przyszłych praktyk i rozwiązań sugerowanych przez Komisję Europejską. Pytanie tylko, czy nasze ministerstwo ma siłę, by walczyć o polską hodowlę, skoro w Polsce coraz częściej się ją likwiduje, a pomocni w likwidowaniu problemów z chorobami myśliwi spotykają się z coraz większą nienawiścią społeczeństwa. Bronisław Komorowski mocno opisał osobę ministra Dorożały, który walczy z myśliwymi.
Minister klimatu Mikołaj Dorożała powiedział w T V P, że chce, aby myśliwi przechodzili obowiązkowe badania lekarskie, tak jak policjanci i żołnierze. Jest pan za?
Wie pan, ja bym pana ministra Dorożałę też skierował na badania najchętniej, bo żeby być ministrem, trzeba mieć i kwalifikacje, ale także i szczególne podejście do tego obszaru, za który się odpowiada. To znaczy ja nie słyszałem jeszcze o czymś takim, żeby odpowiedzialnym za lasy polskie, za leśników i za myśliwych był ktoś, kto nienawidzi myśliwych i ktoś, kto nie znosi leśników. To jest samo w sobie chore, więc trzeba to leczyć.
Ale on naprawdę, pan uważa, że on nienawidzi myśliwych?
Tak uważam.
Czyli co, jest niewłaściwą osobą na tym miejscu? Jest niekompetentny?
Jeszcze raz, jeszcze raz powtórzę, że to jest niesłychane, aby odpowiedzialnym ministrem za, za jakiś obszar był ktoś, kto nie znosi jakby osób, osób które, czy środowisk, środowisk, za które ponosi odpowiedzialność.
Panie prezydencie, ale wie pan, dlaczego on tego chce?
To jest chore.
On mówi tak, że wielu myśliwych w podeszłym wieku jest odpowiedzialnych za śmiertelne wypadki podczas polowań.
Wie pan, no ale tak samo jest wielu ludzi odpowiedzialnych y, na przykład y, za wypadki samochodowe, lotnicze, a nie wiem, a nawet, no ale nie ma obowiązkowych badań tak daleko idących.
No kierowcy przechodzą badania.
Oczywiście myśliwi też podlegają, muszą być, są badania, są badania i psychologiczne, i inne, i zdrowia, i to nie wiem dlaczego jeszcze bardziej to zaostrzać. Nie mogę tego zrozumieć inaczej niż jakiejś chęci wynikające z chęci dokuczenia środowisku.
Walka o produkcję trzody chlewnej rozpocznie się już jutro. Rolnicy z Pomorza ponownie wychodzą na ulicę pod Chojnicami, ale tym razem zamiast blokować przejazd, organizują akcję informacyjną na dużą skalę. Wspólnie z policjantami będziemy spowalniać ruch na drodze krajowej numer dwadzieścia dwa, aby każdy kierowca miał możliwość przeczytania na plakatach i banerach, o co walczymy. Nie chcemy blokować drogi, ponieważ rozumiemy, że to byłoby uciążliwe dla mieszkańców. Zapowiada Krzysztof Beski, rolnik z gminy Chojnice i współorganizator protestu. Beski dodaje, że nie tylko kierowcy będą informowani. Podczas protestu obecny będzie także przedstawiciel ubojni w Chojnicach, który będzie zachęcać do wznowienia produkcji trzody chlewnej. Zależy nam również na obecności powiatowego weterynarza, który przekaże ważne informacje na temat afrykańskiego pomoru świń, podkreśla rolnik. Spowolnienie ruchu na drodze krajowej numer dwadzieścia dwa planowane jest na piątek, w godzinach ósma szesnasta. Utrudnień należy spodziewać się na obwodnicy Chojnic oraz przy skrzyżowaniu drogi krajowej, przy sygnalizacji świetlnej niedaleko pomnika osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich pod Krojantami, z drogami prowadzącymi do starych parceli i na tak zwaną Starą Berlinkę. Według zapowiedzi organizatorów protestu do Chojnic mają przyjechać rolnicy z powiatów chojnickiego, człuchowskiego i tucholskiego. O wydarzeniu zostały już poinformowane władze województwa pomorskiego, w tym radni sejmiku. Fit Farmer opowiedział o tym, ile biorą za kukurydzę w jego regionie.
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie.
Siemanko, odnośnie kiszonki, taki
Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o ochronie hodowli w Polsce. Czy Ministerstwu Rolnictwa zależy na tej branży, czy ktokolwiek zareaguje w sprawie wydanego na hodowcę wyroku? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.